Po moim prawo jest Kakoks, przywitaj się.
Siema, z tej strony Lighter. Przywitaj się.
Jest Kakoks.
Siema, z tej strony Lighter i dzisiaj ponawiam serię z Blitz SG. Gramy dzisiaj z Kakoksem i z Jolo, więc nie będę przedłużał, idziemy grać, chodźcie, panowie.
I nie zwracajcie uwagi na to, co przed chwilą napisałem na czacie, że za sojusz jest ban i tak my zasady zawsze łamiemy, więc tam na
Na którą?
Właśnie, nie ma sojuszu.
zasady.
Ja ostatnio grałem na Blitz SG, no to arenę 20, tam gdzie było 4 osoby.
Na którą?
Dołączyłeś? A arena to się nazywa, no tam po prawej
Na którą?
13?
stronie.
13?
13, no.
Trzynastka?
13, no. Ja wybieram klasę rycerz, bo jestem rycerzem. Żartowałem. I my łamiemy zasady tych sojuszów, ponieważ ostatnio jak grałem Blitz SG tak próbnego, szedłem, zbierałem skrzynki i patrzę nagle sojusz, 3 osoby w sojuszu zaatakowały mnie, no, a ja patrzę, sojusz ban, no to chyba pomyliło się, więc biorę Jolo, biorę Kakoksa i jedziemy w sojuszu.
Lol, jestem w innej tej. Doszłem?
<clears throat> Dobrze, zatem, więc ze 13 do 20 sekund arena. Nie doszedłeś chyba? Nie, ja dość jesteś, no ej, Jolo, widzisz mnie gdzieś? Jolo, widzisz mnie po lewej.
No widzę i Kakoksa też widzę.
Idziemy w moją stronę. Ty Jolo, Kakoks biegnij za
Dobra. Widzę cię. Tak,
No
Jolo, a
widzę. Ja widzę
widzę
Jolo za mną.
ciebie nawet.
wszystkich, widzę Kakoksa i widzę ciebie.
No, dobra.
Ja też widzę, widzisz mnie do mnie.
Dobra, ja biegnę od razu po skrzynki.
To biegnij po skrzynki i potem tam gdzie ja stałem, to do tyłu. Jeśli tam gdzieś znajdziemy.
Fuck, zabrali wszystko.
Nagrywamy właśnie, jesteśmy, gadamy teraz nie na Skype'u.
Dobra, dobra, uciekam, uciekam, gdzie jesteście?
No to mówię ci tam gdzie ja stałem do tyłu. Nagrywamy właśnie na TeamSpeaku. TeamSpeak będzie w opisie. Jeśli chcecie z nami pogadać, to proszę bardzo. Hasło, jak wbijecie, napiszecie do mnie na priv.
Your channel was edited. User joined your channel.
Kto tu dołączył do channelu? Kto tu
Macie
Halo.
dołączył?
plecy masz.
Ja nie mogę, kto to dołączył?
Weź.
Plecy masz.
Ja.
Jaką wieś klasę?
Poczekaj.
Rycerz, ale mnie coś tutaj bije. Ktoś coś mi tu...
Dalej, ej, weź wyjdź, bo my teraz nagrywamy.
No właśnie, weź.
No gdzie wy
To.
Klepiemy.
jesteście, debile?
Ja też.
Czekaj, bo ja tu widzę typa, patrz. Patrz, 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 jak zaatakował. Ja nie mogę, perełkę miał.
User left your channel.
Czekaj, ja mam moją broń.
Widzicie, drodzy widzowie.
No gdzie wy jesteście, downy?
Tak się nazywałem.
Gdzie? Ej, ja mówię ci, od spawna tam za mną, ale dobra, idziemy ci szukać, wracamy. Ja mam mieczyk, mam jakoś...
Ja po niego pójdę, co? On jest tam, patrz.
Gdzie?
On będzie tam.
Dobra, Jolo, widzimy cię chyba.
Mam takie jedną kulkę.
A, zdedam, zdedam, już sypłem prawie.
Idziemy do ciebie, czekaj.
Jolo, jolo, stój.
Bo ja mam klasę samuraj.
Ja jestem koło ciebie.
Czekaj, patrz.
Jolo! Plecy.
Maksio, czy jakiś Maksio ma laga, ja go zabiję, ja go zabiję, ja go zabiję, ja go zabiję.
Elo, dobra. Jaką ty masz klasę?
Rycerz, a co?
Poczekaj na mnie, poczekaj na mnie, poczekaj na mnie, bo tędy.
No ja miałem klasę taką, że mam dodatkowe serduszka.
Jest! Ej, ej, chodźcie, patrz, patrz, zabiję dwóch zaraz.
Idę po Frixa.
Sypłem, żelaznym mieczem typa zabiłem, co ma całego żelaznego miecza.
Dawaj, daj miecz, dawaj żelazny miecz, dawaj żelazny miecz.
Ej, dobra, Jolo, gdzie jest Jolo?
Tam jest.
Daj.
Tu sobie.
Jolo, jesteś, to jest Jolo?
Dajcie mi miecz, dajcie mi miecz.
Jolo. Macie, patrzcie. Ty patrzcie, co ja mam.
Daj mi jakąś klatę, coś.
Daj mi miecz. Ja będę kierował.
Macie to?
Ja mam miecz. Ja mam miecz przecież ten,
Dajcie mi miecz, ja pokierować.
To masz...
żelazny.
Ja mam tu złoty chyba jakiś. To jest złoty, kamienny mam.
Dajcie mi lepszy. To daj mi złoty.
O, mam żelazny miecz cały.
Ja mam żelazny.
Masz kamienny?
Daj mi, daj mi.
Mam potki dużo. Chodźcie tutaj, rzucę nam fajera, chodźcie tu. Fajera rzucę, chodźcie.
Rzucaj. Jakiś taki?
To mi daj potki, bo ja się potkami umiem zajmować.
To masz, tu masz na osłabienie i na coś jeszcze.
A nie chcę.
Ja mam jabłka, mam jednego diaksa, mam dwa refile.
Połonienie i osłabienie pięknie.
No to idziemy.
Dobra, chodźmy razem.
Dobra, chodźcie, ale ma speeda, ty. To ja wiem, ja muszę się przyznać, że dawno na Blitzach nie nagrywałem, bo bardzo dawno nie nagrywałem i chciało mi się
O. Trzeba było szyki zasłoić, tak?
Nie ma.
nagrywać.
O, złoty miecz, 4 refy.
User joined your channel. User left your channel.
Aj, mnie denerwuje ten TeamSpeak. I tak jak mówiłem,
Ja zaraz dam dyłpa na naszym serwerze. Jak się wkurzę.
ja powiem tak, jak mówiłem, IP naszego mojego team, naszego, że my, naszego TeamSpeaka takiego, gdzie mamy kanał YouTube, TeamSpeaka podam w opisie i jeszcze podam link do kanału Jola, jeśli mi da link, to mu to wstawię.
Tam.
Ale jeśli nie da, no to nie będzie.
Na mój nowy kanał stworzyłem.
A jego nowy kanał, on po prostu tam da link, a ja go dodam.
Mam miejsce. No, znowu ze...
Jaki macie jakieś plecy? A tutaj, o kurde, Kuba.
Padłem, padłem. Nie miałem szans.
Ale on, to czekaj na nas.
Dobra, to czekam.
On ma łuk, o nie. Nienawidzę, jak się ktoś na blicach klepie z łukiem.
Gdzie jesteś?
No, nie widzisz mnie? Patrz, on mi z łuku ja cię klepie. O właśnie. O właśnie. Ja go sklepię. Dobra, nice.
Prawie sypłem!
30 HP. Tam są 4 refy, gościu ma.
Pół serca!
No to patrz, ja zabiłem już chyba trzech w tej rundzie, no.
Pół serca!
Ja zabiłem jednego,
Pół
Zabiłem trzech.
ja zabiłem jednego.
serca!
Mam, czekaj, masz spodnie?
Jolo ma 4 refy, bo jest ten strzela.
Mam żelazny miecz.
Najbliższy gracz Jolo. Ja też mam żelazny miecz.
Żelazna sikierka jest lepsza od tych.
Ty. Trzymaj to, łap to. Mam refile.
Mam, 5.
A to daj mi dwa, bo ja rzuciłem.
Ma 4, nie? Ma 4?
Ja miałem jednego, miałem dwa, ale mu dałem jednego.
A ja miałem 4.
Masz żelazny miecz.
To ja miałem 4 już.
O, mam łuk.
Ja mam żelazny, mam już żelazny.
Mam łuk.
8 graczy pozostało.
Ej, chcesz Lucky Rank słoneczny topór?
Byłem bez seta.
Od 0 do 404 obrażeń.
Ciężko było mi.
Ja go biorę.
Ja mam miecz jakiś Lucky Common miecz świetlny od 0 do 499 obrażeń. Obrażenia krytyczne 110%. Ale żelazny mam 155 i zostaję z żelaznym.
Lol. A ja mam Lucky łuk jeszcze.
Nie.
Lucky łuk.
No bo tylko sypłem.
To od 0 do 532 obrażeń.
Jak sobie dają.
Nie dziwię się, że ci ten typek tyle ściąga HP.
No nie bij mnie za dużo, ale dobra, chodźcie, idziemy szukać.
Czekaj, bo tu was ogląda taki nobek jeden.
Spadł.
Lubię już blisko.
A znowu, jak ty masz oglądać, to patrz, gdzie są typy.
Dobra.
Dobra, o mam... Nie no, na zegarku widzę tylko cię.
Żyjący, Lomar jest żyjący.
No ja też właśnie. Dobra, daj, nie przerywaj, jak panie Kakoks.
Lomara? Lomar gdzieś tu siedzi chyba.
Panie Kakoks, nie przerywaj.
Dobrze, dobrze.
Skrzynia tu jest. Też zabrana.
Patrz, Lomar się tu chowa. Na jakim drzewie.
Blistar, ej, poszukamy Blistara czy nie? Dobra, chodź szukamy. Ja mam pomysł, bardzo pomysł, bo jak mówiłem, TS-a, na którym mamy kanał, wstawię w linku. W opisie znaczy wstawię. Link do niego będzie w opisie. I link do kanału tego będzie.
Chodź, idziemy. Idziesz?
Gdzie jesteś? Czekaj, bo się zgubiłem. Widzę 60 kratek ode mnie jesteś. I jak Jola mi poda link do swojego kanału, to też wstawię.
Dobrze, chodź na piew.
SXO.
Czekaj, chodź, chodź tutaj tylko tej.
Jolo, idź prosto do nich.
Ja zobaczę ten. Zobaczę Blitzstara, czy jest, nie ma, dobra, chodź.
Plecy macie, plecy na dachu stoi! A nie, to ten, to... Wiesz, to jest ten mediator.
Dobra, chodź, idziemy?
Ej, masz coś do jedzenia, bo ja nie. Ja mam tylko jedną pieczoną rybkę.
Ja mam, no, dużo mam, chodź tu. Masz to.
Jedzenia, bo ja mam tylko jedną pieczoną rybkę.
Ej, znalazłem lepszy miecz. Mój miecz ma taki od 76 do 127, a znalazłem drugi, co ma od 97 do 119. On jest lepszy, bo minimalnie więcej.
Rzuć mi ten, który nie chcesz. Bo ja mam
Sojusz w trzech mają.
Tak, no.
Mają sojusz w dwóch.
sikierkę jakąś słabą.
Koniec, nie macie szans.
Dobra, widzę, że tu się bardzo blicy pozmieniały.
No wcześniej nie było jakichś takich mieczy świetnych i tak dalej.
To jest w ogóle za dużo serc, jakieś 2000 HP, no dobra, już trudno. I chodź za mną.
Nie, no ja mam lepszy człowieku Lucky Top do 404 obrażeń.
Chodź tu.
To jednak jest koks. Od 0 do 404.
No.
Nie wiem, oni tu muszą mieć zarąbistą konsolkę, że im to wytrzymuje, jak tu są takie na pewno te...
Więc. Chodź. Na górę, wspinasz.
Ile ich konsolka może mieć wytrzymałości ta maszynka?
Nie mam pojęcia. No.
By tu napuścić boty na ten serwer, to wiesz, jakby tu easy poszło z tym serwerem?
Oluj, zapomniałem, że liście można niszczyć.
Tak, no daj mi jeść.
Dałem ci przecież mięso, co ty. I pory.
Dałeś.
To lol, 25 hapsów z tego. Masz marchewkę. Dobra, chodź, szukamy ich, ty. Bo za 8 minut dopiero deathmatch.
Wiem, babcia.
No, za 8 minut dopiero deathmatch.
Nie wiem, bo my ani jednej skrzynki nie ma.
No. A przerwało cię.
Typek!
Co?
Czekaj. A, chcę się klepać jednak. On ma lepszy miecz niż ja na pewno.
O Jezus, to jest.
On jest diamentowy i ma siłkę na dodatek. Poczekaj, osłabienie, osłabienie, dawaj go, dawaj go, ora.
Dawaj go, chłopie. Jest słaby. Ty, bo ja mam połowę HP, to sobie rewka zjem. Refill.
Fuck, sam się w tą. Ej, bije, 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 mama bije.
Bijecie?
Ginę! Sypłem.
A, patrz, ale on jest dobry. Nie. Dużo speeda, a...
Ej, a działa na
Zabił mnie!
Dobra, idziemy na nową mapę.
1.8 ten? Działa na 1.8 ten serwer?
To będzie na mapę inną, co?
MSG?
A, to jest ten typek, co zdobył Blitzstara, to nie mieliśmy szans. Dobra. Idziemy, wychodzimy, piszemy
Na nową mapę.
Ej, a działa, ej, a słyszysz, działa na 1...
lobby, tak? Czy co?
Jak wyjść?
Jadę.
Jak wyjść?
Lobby chyba, nie wiem.
Jadę, mówię ci, kurde.
Left tam lobby, ja pierdzielę. A nie, dobra. Nie muszę logować, dobra, myślałem, że muszę się zalogować.
Dobra, ej, ZW, na moment.
To nie pójdziemy na mapę.
Dobra, nie wiem, ile to się nagrywa, ale mam pomysł, że to przerwę teraz, że to będzie jako jeden odcinek i zaraz nagram drugi.
Króciutko.
Więc żegnam się, zostawcie łapkę w górę, subnijcie.
Nara.
Cześć, nara.